Cześć! Przeszedłem na ciemną stronę mocy i postanowiłem pobawić się innym woskiem niż Bike siedem Wax. Dlaczego? Bo było mi z nim za dobrze. Bike siedem trzymał się zdecydowanie dłużej na łańcuchu niż osławiony przez wielu Momum. Jego aplikacja była prosta, cenowo też nie było źle, więc trzeba było zmian, bo było zbyt wygodnie. I choć dla wielu z Was może to brzmieć jak żart, to nim nie jest. Dla dziewięćdziesięciu pięciu procent z Was oglądających Bike siedem to najlepszy wybór, co nie znaczy, że nie możecie obejrzeć tego me-, materiału, bo być może zdradzę w nim bardzo prosty i praktyczny sposób, jak łatwo usunąć wosk z łańcucha. Kto wie? Ale zanim zaczniemy, wosk dostałem do testów od Bike R S, za co serdecznie dziękuję. Jednakże na treść tego wideo wpływ miałem tylko ja. I mała prośba, jeśli podoba Ci się to, co robię, kliknij subskrybuj. Statystyki mówią, że większość z Was tego nie robi, a każdy sub naprawdę pomi-, pomaga rozwijać mi ten kanał. Dzięki. Przed Wami wosk od Absolute Black GrapheneWax drugiej generacji. Podkreślam drugiej. Dlaczego? Bo wyobraźcie sobie, że istnieje taka firma, która bada skuteczność smarowideł łańcuchowych o nazwie zero friction cycling kropka com A U, która mocno zjechała poprzednią generację. I choć woski stałe wydają się być najwydajniejszymi woskami, bo pomimo tego, że są dosyć drogie, to starczają nas zdecydowanie dłużej i dzięki temu koszt jednego posmarowania jest nieporównywalnie niższy niż cokolwiek innego. Tak, Absolute Black pierwszej generacji był gwarancją szybkiego zużycia łańcucha i samego wosku. Według tej strony lepszym pomysłem jest użycie wosku od świecy niż wosku pierwszej generacji od Absolute Blacka. Tak więc, jak widać, powód do poprawy formuły był. No i tak w dwa tysiące dwudziestym czwartym doczekaliśmy się poprawionej formuły, a ja w następnym roku, czyli w dwudziestym piątym, mogę to już przetestować. GrapheneWax drugiej generacji ma się cechować najniższym tarciem, ale również dłużej wytrzymywać na łańcuchu. A jak dodasz do tego, że według producenta wosk ten łuszczy się zdecydowanie mniej niż parafina i więcej wosku zostaje na miejscu, chroniąc napęd przez dłuższy czas, miałoby to wszystko oznaczać, że przed nami to jest jeden z najlepszych, jak nie najlepszy wosk stały ever. Producent reklamuje drugą generację jako świetnie radzącą sobie w upalne dni. Według tego, co mówi producent, ma nie brudzić palców przy zakładaniu bądź zdejmowaniu łańcucha i ma być jednym z najcichszych wosków ever. GrapheneWax w wersji stałej ma świetnie współpracować też z woskiem graphenlube w wersji ciekłej. Ten jest używany między innymi właśnie przez chyba Tadeja Pogačara. I dlatego, że ma się świetnie łączyć w tym roku i pewnie w przyszłym też, bo trochę tego wosku zostało, mam zamiar go używać i mocno przetestować. Ale wiecie, to brzmi świetnie, ale co z badaniami? No i tutaj zaczyna się robić ciekawie, bo na stronie Absolute Blacka udostępnione zostały badania porównawcze, między innymi do Silky, która miała najlepsze wyniki na tej poprzednio wspomnianej przeze mnie stronie. Ale najpierw metodyka. Wyniki pochodzą z maszyny do testowania tarcia przy jednorazowej aplikacji wosku na cały test.
Łańcuchy pracują pod obciążeniem dwustu pięćdziesięciu watów przy kadencji stu obrotów na minutę, czyli dosyć dużej. Prędkości około czterdziestu kilometrów na godzinę, temperatura dwadzieścia pięć stopni, wilgotność czterdzieści procent. Test był prowadzony aż do momentu, gdy straty mocy łańcucha przekroczyły dziesięć watów. Zarówno łańcuchy, jak i maszyna testowa przeszły około czterdziestu kilometrów fazy rozgrzewki, takiego dotarcia, gdzie wartość bazowa została zmierzona na końcu tego etapu. Test ma pokazać, jak zmieni się tarcie i właściwości smarne tego i innych wosków na przestrzeni tych kilometrów przy pojedynczej aplikacji w warunkach symulujących jazdę po mokrej nawierzchni, czyli dodatku wody, brudu i odrobiny diesla. Wiemy, że smary woskowe nie sprawdzają się najlepiej w deszczu, ponieważ takie warunki znacznie szybciej go ścierają. Dlatego test w warunkach mokrych powinien być całkiem niezłym sprawdzianem trwałości i wytrzymałości smaru. Po fazie docierania mierzony jest poziom bazowego tarcia. Następnie na łańcuch przez około minutę rozpylany jest około sto mililitrów wody z dodatkiem tlenku glinu i dwóch procent diesla, czyli takiej imitacji brudnej wody drogowej. Łańcuch pracuje przez około dwudziestu kilometrów, aby ustabilizować tarcie, przy czym, po czym, przepraszam, dokonywany jest pomiar. Test jest powtarzany co dwadzieścia kilometrów, aż straty przekroczą dziesięć watów. Im wyższa liczba, tym więcej watów tracisz. Jak pokazano na obrazkach, które gdzieś tu pewnie pokażę, po stu sześćdziesięciu kilometrach testu GraphenWax nadal notował straty poniżej dziesięciu watów jako jedyny. Brzmi obiecująco, ale należy pamiętać, że test został wykonany przez producenta, co może wskazywać na brak bezstronności, ale nie musi, bo jakby Absolute Black był gorszy, to by pewnie w ogóle wyników nie pokazali, a nie od razu by kłamali, prawda? Technikalia za nami. Wiemy, że było źle, teraz ma być lepiej. To co? Nakładamy. I teraz wjeżdża rytuał przygotowania łańcucha do użycia. Żeby pierwszy raz nałożyć prawidłowo ten wosk i w sumie każdy inny wosk stały, należy łańcuch wyczyścić ze wszystkich wosków, smarów i nieczystości. To drugie jest raczej proste do zrobienia i można ogarnąć znanym już chyba wszystkim tego kanału starym, dobrym szejkowaniem. Ja standardowo używam jakiegoś degreasera. Szczególnie polecam od Bike siedem, ponieważ on wyczyszcza nawet mocno, wosk wyczyści, ale też niekoniecznie cały. I kiedy już wyszuj-, wyszejkujemy, musimy go doczyścić z poprzednich smarów łamane przez wosków. Jak wyczyścić porządnie łańcuch rowerowy z wosku? To nie jest takie proste, jakby się mogło wydawać, bo większość odtłuszczaczy czy degreaserów nie usuwa wosku z łańcucha, ale jak powszechnie wiadomo, aby wosku się pozbyć, należy zanurzyć łańcuch we wrzątku. W końcu pod wpływem temperatury wosk się roztapia. Kilka minut zwykłego leżakowania z delikatnym mieszaniem we wrzącej wodzie, w gorącej wodzie usunie stary wosk z każdego ogniwa. I tak oto końcowy produkt wytarłem i wyczyściłem go starym ręcznikiem z dwóch stron i pozostawiłem na kilka godzin do wyschnięcia. To jest bardzo ważne. Łańcuch musi być suchy i czysty, zanim zanurzymy go w wosku.
Kiedy łańcuch już wystygł, zaczęła się najfajniejsza, najciekawsza era, czyli era roztapiania wosku od Absolute Blacka i zatapienia w nim łańcucha. Wziąłem dwa kawałki tego czegoś i powolnie roztapiałem go do stu dwudziestu stopni Celsjusza. Serio powolnie, ponieważ to podgrzałka Silky za szybko tego nie robi. Jak wy będziecie roztapiać, to weźcie te kawałki, zapakujcie sobie do jakiejś torebki strunowej, rozbijcie to młotkiem i szybciej wam się takie mniejsze kawałeczki roztopią niż takie ogromne kloce. Szkoda po prostu waszego czasu. I w międzyczasie można sobie przygotować już łańcuch gotowy do zanurzenia. Wosk roztopiony, temperatura zmniejszona i łańcuch zanurzony. Tak, zostawiłem go na dziesięć minut, od czasu do czasu nim potrząsając, aby wosk wszedł w każde zakamarki. Po dziesięciu minutach wynurzonko i suszonko. No i teraz ponownie trzeba było zostawić łańcuch na około cztery godziny, aby znowu wysechł. Po wyschnięciu wosku cały łańcuch trzeba było rozruszać, bo twardy był jak poranna sztyca u szesnastolatka, ale po kilku chwilach było już w miarę okej. Założenie łańcucha było problematyczne, bo wosk zapchał miejsce na spinkę, ale to też udało się ograć. I teraz najważniejsze, mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać, ile syfu łańcuch wypluł z siebie już na samym początku. Był bardzo głośny, a po kilku kręceniach trzeba było odpalać odkurzacz, żeby to wszystko ogarnąć. Ale jak się jeździ? Przez pierwsze dziesięć dwadzieścia kilometrów zostawiałem ślady niczym ślimak. Ale po tych dwudziestu kilometrach było już zdecydowanie lepiej. Było ciszej i było bezśladowo. Zakładam, że to kwestia porządnego wytrzepania i rozruszania w wosku po moczeniu. Sam łańcuch nie wygląda na czysty, ale to ponoć jest zasługa grafenu zawartego w tych kostkach. Choć tam faktycznie są jakieś czarne kawałki, nie, nie jestem w stanie zweryfikować, czy to faktycznie jest grafen. Po przejechaniu czterystu kilometrów napęd jest mega cichy i czysty, nie zostawia żadnych śladów na palcu. Można by powiedzieć, że zdał test białej rękawiczki, tylko że nie mam rękawiczki, więc nazwijmy to testem wskazującego palca. Czy cała zabawa trwa długo? Tak. Czy za długo? No nie wiem, to już każdy z Was musi ocenić, czy jest to akceptowalne dla Ciebie, czy nie. Ale to też nie jest tak, że siedzisz godzinami i, i nie wiem, gotujesz ten wosk, później nakładasz i to, nie wiem, zajmuje cię tyle czasu. To jest raczej włóż, poczekaj dziesięć minut, wyjmij, poczekaj cztery godziny, gotowe. Dodatkowo czekam teraz, aż łańcuch trochę zacznie chodzić głośniej, żebym mógł skorzystać z Graphenlube'a i zobaczyć, jak to będzie współgrać ze sobą. Podsumowując, po czterystu kilometrach na pewno mogę powiedzieć, że ten wosk nakłada się zdecydowanie dłużej niż każdy inny, ale też i starcza na dłużej. Jeśli chodzi o to pierwsze, to nie ma się co oszukiwać, że trzeba zrobić z tego rytuał i to polubić. Zaakceptować to, że czyszczenie trwa dłużej niż tylko chwilkę i trzeba czekać, aż to wyschnie, potem posprzątać po rozkręcaniu łańcucha. Życie, ale efekt jest zaskakująco dobry. Dajcie znać, co wy sądzicie o korzystaniu z wosków stałych, roztapianiu ich i w ogóle o tym całym rytuale. Jestem ciekaw, czy wielu z was bawi się w to. Do zobaczenia na ścieżce. Cześć!